Klasyczna ja. Na początek podziękowanie. Uuu, nawet na wieszaczku wysłali. Nie jest na wyjście jakieś do miasta codzienne może. Te frędzle są piękne. Cześć! Dzisiaj film wyprzedażowy part dwa. I dzisiaj otworzymy sobie te paczki wspólnie. Jestem mega podekscytowana, bo zamówiłam coś super z Zalando. Coś takiego, co było trochę droższe, jak na budżet wyprzedażowy i długo się nad tym zastanawiałam, ale w końcu to kupiłam i naprawdę nie mogłam się powstrzymać, żeby tego nie otworzyć, ale chciałam to z Wami otworzyć na filmie, także oglądajcie do końca, bo to będzie coś naprawdę fajnego. Mam jeszcze jedno zamówienie z Mango. Mam strój kąpielowy, który chcę Wam pokazać z Dizzy i do niego mam taką mega fajną e, tunikę koronkową, którą kupiłam ostatnio w Reserved i też ją Wam chcę pokazać. I ostatnia rzecz, na ostatnim filmie zapomniałam e, pokazać Wam buty mega, mega fajne, mięciutkie, które chcę Wam polecić. Także dzisiaj będzie taki film dodatkowo, e, trochę będzie dodatków, <laughs> trochę będzie takich innych rzeczy niż standardowe ciuszki, także zapraszam do oglądania, otwieramy. W tym pokoju jest chyba z tysiąc stopni, normalnie tak gorąco, nawet w tym koronkowym stroju jest mi tak ciepło, że nie mogę. <laughs> Klasyczna ja. Dobra, nieważne. Zaczniemy od Mango. Słuchajcie, i otwieram. Dym, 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 dym. Zamówiłam dwie, trzy rzeczy w takich mocnych kolorach. Ciekawa jestem. O, na początek podziękowanie. I słuchajcie, uuu, nawet na wieszaczku wysłali. Patrzcie, jak ładnie zapakowane. No więc pierwsza rzecz, jaką zamówiłam, pozwólcie, że zerwę ten papier. Niech odsłoni się ta piękna bluzka. Przepiękną bluzkę w limonkowym kolorze. Patrzcie na ten dekolt, to jest ten dekolt fala, który ja kocham po prostu. Ale to jest jeszcze nic, bo udało mi się wyczaić spodnie o identycznym kolorze i stworzyć z tego taki mega, mega piękny zestaw. Na chwilę sobie ją tutaj odwieszę koło Olciucha. I wyciągamy spodnie. Ej, patrzcie, jak to wszystko jest zapakowane. Jestem w szoku. Nigdy jeszcze nie dostałam takiej przesyłki tak ładnie zapakowanej. O, i patrzcie na te spodnie. Tutaj mamy spodnie o przepięknej, prostej, lejącej nogawce. Dosłownie tym samym kolorze. Więc musiałam to kupić i zaraz to zmierzymy, zobaczymy, jak to razem się komponuje, ale czekajcie, bo teraz nie umiem tego ściągnąć.
O. Ej, no serio, jeszcze żeby tak zapakowane było? Wow! Patrzcie, one się prezentują tak. To jest taka, wiecie, szeroka, lejąca nogawka. Mega piękna. No i ten kolor jest cudowny. Dobra, zaraz to będziemy mierzyć. Na chwilę odłożę to za siebie. Ponieważ kolejna rzecz to jest, ulala. Musiałam przerwać na chwilę mówienie, bo szeleściło strasznie. <laughs> Słuchajcie, następna rzecz to jest ta ekstrawagancka sukienka z falbanami. Ona ma tutaj taki, taki dekolt, zobaczcie, zapinana jest na guziczki. Ciekawa jestem, jak ona będzie leżeć, ale już chcę ją zmierzyć, jest piękna i te falbany są cudowne. Ona jest taka, wiecie, mega, mega elastyczna, więc będzie pewnie ładnie tutaj się dopasowywać, ale zaraz zobaczymy, jak ją przymierzymy. No, ciekawa jestem, ma piękny kolor. I ostatnia rzecz, taka najbardziej stonowana, to też jest sukienka. Otwieram ją i zaraz pokazuję. Oj, to wszystko jest tak zapakowane porządnie. Patrzcie, ostatnia sukienka jest z takiego jakby dzianinowego materiału. Ona też jest turboelastyczna, trochę gruba w sumie, ale ona też na końcu ma takie frędzelki. E, I ma fajny kolor, bo to jest taki beż pomieszany trochę z szarością. E, wykończenie u góry też jest takie typowo letnie na cieniutkich ramionczkach, zobaczcie. Też jestem ciekawa, jak ona będzie leżeć, bo ona jest mocno taka dopasowana. Ale też jest mega elastyczna, więc mam nadzieję, że się pięknie dopasuje i będzie takim fajnym letnim e, klasykiem, który będzie można nosić. Ona ogólnie jest taka całkiem długa, to jest chyba taka sukienka nawet maxi. Zaraz zobaczymy, jak ją zmierzymy. Także no, podobają mi się te wszystkie rzeczy. Ciekawa jestem, jak będą leżeć. Kolejna paczka, jaka do mnie przyszła i to dosłownie dzisiaj, to jest strój kąpielowy, uwaga, uwaga, z Dizzy. Oczywiście wyskoczyła mi jakaś tam reklama, e, no i weszłam na ich stronę, no i zobaczyłam, że jeden mega fajny strój kąpielowy był na przecenie. Chyba siedemdziesiąt dziewięć złotych kosztowała góra, coś sześćdziesiąt dziewięć dół, ale był, dlaczego mi się spodobał? Dlatego, że on jest taki przepiękny, wiązany tutaj, zaraz Wam zresztą pokażę. Mam nadzieję tylko, że rozmiar będzie dobry. I proszę bardzo, odpakowujemy. Tak wyglądają, e, tak wygląda dół i one jeszcze tu mają takie fajne, e, zobaczcie, złote dodatki. Są wiązane, więc to jest spoko, bo gdzieś tam zawsze można sobie je dopasować. Mm, także mamy dół i zaraz pokazuję Wam górę.
I patrzcie, góra jest taka i tutaj mamy taki mega długi sznurek i ten sznurek można sobie właśnie tak ładnie owiązać tutaj i podkreślić nim talię. Więc y, na modelce przynajmniej <laughs> wyglądało to mega ładnie. Zobaczymy, jak będzie wyglądać na mnie. Zmierzę to i dam Wam znać. Mam nadzieję, że rozmiar będzie dobry, bo tak na oko nie wygląda, jakby miał być dobry, ale <laughs> zobaczymy. I słuchajcie, do tego stroju kąpielowego to kupiłam akurat stacjonarnie, jak byłam w Reserved. E, kupiłam sobie taką przepiękną tuniczkę, właśnie ona jest idealna na plażę do stroju kąpielowego. Jak idziecie na plażę, czy tam jesteście na plaży mm, i idziecie do jakiejś, nie wiem, tam restauracji przyplażowej czy coś, no to fajnie jest sobie coś zarzucić i kupiłam właśnie taką przepiękną tunikę, e, taką koronkową e, właśnie z Reserved. Ona tu ma jeszcze też takie troczki, więc jest taka delikatnie boho. Ona była, słuchajcie, przeceniona na siedemdziesiąt dziewięć złotych. Ja wzięłam rozmiar M, bo S-ki nie było, ale myślę, że przy takiej tunice nie ma to większego znaczenia, dlatego zmierzę ją razem z tym strojem kąpielowym i zobaczymy, czy to fajnie wygląda. Zanim przejdziemy do najbardziej wyczekiwanej paczki, przynajmniej przeze mnie, <laughs> chcę Wam polecić jeszcze jedną rzecz, a są nią buty z Reserved. I słuchajcie, odwołam się teraz do filmu, w którym mierzyłam kolekcję Reserved. Tam sobie kupiłam takie najbardziej na świecie wygodne sandałki beżowe. I serio, te sandały są przeboskie. Ja w nich przetańczyłam całe wesele. Można w nich przejść naprawdę kilka dobrych kilometrów. One są miękkie, nic się nie wbija, nie obciera, naprawdę one są jak kapcie, tak wygodne. Mają taki obcas w sam raz, bo to jest nawet, nie wiem, czy to jest osiem centymetrów, więc obcas też jest taki przyjemny, są stabilne, naprawdę Wam je mega polecam. Spójrzcie sobie w filmie z Reserved, tam gdzie mierzę całą kolekcję, tam jest link i one są teraz też na wyprzedaż. Ale e, idąc tym tropem, kupiłam jeszcze sobie klapki. One są bardzo podobne do tych właśnie sandałków, tylko są w formie klapek po prostu. Mają tutaj takie bardzo, w sensie mają tutaj grubsze po prostu te paseczki i one są tak samo wygodne, mięciusieńkie, te wszystkie paski są dosłownie taką gąbką. Tutaj też na całości one są mięciutkie, fajny, stabilny obcas. No ja bardzo lubię takie klapki na lato, więc, więc od razu się na nie skusiłam. One też były w dobrej cenie, bo one były chyba przecenione na siedemdziesiąt dziewięć, więc sobie wzięłam i cieszę się, bo naprawdę one przepięknie wyglądają do sukienek, do spodni, nawet do krótkich spodenek, do shortów jakichś. I sprawdzą się na pewno nie tylko przy jakichś okazjach, tylko do chodzenia na co dzień, bo są bardzo wygodne i stabilne. Zmierzę je na pewno do którejś z tych rzeczy, także pokażę Wam też, jak wyglądają na stopie, ale luknijcie sobie na stronę Reserved, bo one teraz są w super cenie, a myślę, że takie klapki warto mieć, bo są na obcasie, są wygodne i mm, możecie je założyć zarówno na imprezę, jak i na co dzień. Także polecam Wam je mega. Przechodzimy do ostatniej paczki. A, nie mogę się doczekać. Paczka z Zalando z dodatkami, ale jakimi? Zaraz zobaczycie.
No dawaj. Tam, dam, dam. Otwieramy. Nie wiem, od czego zacząć. <laughs> Dobra, zacznijmy od paska. Słuchajcie, zamówiłam sobie czarny pasek z Pinko, ale on jest tak piękny, tak mi się spodobał, że po prostu, no nie mogłam się powstrzymać i musiałam go zamówić. To jest oczywiście skórzany pasek, czarny, klasyczny, żeby pasował mi do wszystkiego. Nawet dali taki, zobaczcie, fajny ten, mm, fajną torebkę przeciwkurzową, żeby można było sobie ten paseczek tutaj zapakować, żeby nic się z nim nie działo. No, on jest piękny. Patrzcie. Czarny, klasyczny i tutaj mamy tą klamrę z takiego postarzanego złota z delikatnymi diamencikami tutaj, cyrkoniami. No, pachnie skórą. Nie, no on jest boski, boski. Jeszcze był różowy i też miałam dylemat, e, zastanawiałam się, czy różowy, czy czarny, ale wiecie, stwierdziłam, że różowy, no to nie zawsze do wszystkiego mi będzie pasować, a to jest jednak droższa rzecz, więc wolę ją kupić mm, w takim uniwersalnym kolorze i wybrałam ten czarny i jestem zadowolona, cieszę się, przymierzę go do tych zielonych spodni, zobaczymy, jak będzie pasować, ale wzięłam go też z myślą o marynarkach, żeby sobie na przykład dopasować ładnie w talii marynarkę i wtedy wiecie, taki pasek zawsze jest takim fajnym elementem biżuteryjnym i, i dodaje efektu, nie? Więc no jest piękny. Dobra, będziemy go też mierzyć. Włożę sobie go od razu do mojego przeciwkurzowego woreczka, żeby się nie zakurzył w te dwie minuty. <laughs> No i druga rzecz. Ciekawa jestem, czy Wam się spodoba, bo to jest z, z kolei nie do końca klasyczna rzecz. Jest to torebka, w sensie klasyczny wzór. Jest to torebka, yy, ale o takim dosyć zwierzęcym wzorze. I uwaga. Oh my god! Ależ ona jest piękna! Piękna jest. W ogóle ten wzór mi się marzył, bo bardzo chciałam mieć właśnie torebkę w tym, w tym, wiecie, o tym kroju, takim zaokrąglonym. I no wahałam się, czy wziąć czarną, czy, czy właśnie taką trochę bardziej ekstrawagancką, ale stwierdziłam, a czarnych torebek takich zwykłych mam trochę, więc wezmę sobie taką trochę bardziej szałową. No i jest piękna. Ciekawa jestem, co wy myślicie, czy wam się spodoba, ale no ja jestem nią zachwycona. Ona jest właśnie, wyobraźcie sobie, jak ona będzie pięknie wyglądać do jesiennych rzeczy, do jakiegoś płaszcza, do tręcza. No będzie cudo.
Tutaj jeszcze ona ma spod spodu takie coś, że można sobie ją postawić, tylko muszę to odpieczętować. No i wydaje mi się, że ona jest nawet pojemna dosyć, bo myślałam szczerze mówiąc, że ona będzie trochę mniejsza. Ej, i ona tu jeszcze ma pasek dodatkowy, więc w razie czego, zobaczcie, można sobie użyć taki fajny, gruby pasek, żeby sobie ją przepiąć tak przez ciało. Czasami się to przydaje, także to jest mega spoko. Ten pasek też jest ładny, regulowany. Także wow, jestem zachwycona. To chyba widać. <laughs> Dajcie znać, co wy sądzicie o tej torebce, bo wiem, że ona nie jest klasyczna, ale jest moim zdaniem przepiękna. Ciekawa jestem właśnie waszej opinii. A teraz co? Może przejdziemy już do mierzenia tych wszystkich cudownych rzeczy. Zobaczymy, jak one leżą, czy te zakupy są na plus, czy na minus. Zobaczymy, czy coś będzie do zwrotu, czy wszystko okaże się hitem. Także lecę się przebrać. Zostańcie ze mną do końca. Idę, słuchajcie, w tej kolejności, w której zaczynałam wyciągać z paczki. Także na pierwszy rzut poszedł ten zestaw. I słuchajcie, ogólnie bardzo mi się on podoba. Podoba mi się zarówno krój spodni, to jak leżą, jak wyglądają, jak się prezentują w ruchu. Podoba mi się też bluzka, która ma przepiękny dekolt, jest luźna, na to można sobie zarzucić jakąś stonowaną marynarę i będzie super. Natomiast co do spodni, ja po prostu nie ogarniam tych rozmiarów, bo zamówiłam eskę z tych spodni, no i jak już wyciągałam je z paczki, to sobie tak myślę, jakieś duże. Sprawdziłam jeszcze raz, czy czasem nie wzięłam M-ki, bo wiecie, mm, czasem zamówię eskę i jest na mnie za mała, więc czasem po prostu jak już widzę po zdjęciu, że jakieś takie małe, to biorę M-kę, ale tu wzięłam eskę, no i y, one są na mnie tak za duże w pasie, dopasowałam sobie je moim nowym paseczkiem, <laughs> mm, więc przynajmniej tutaj y, mogłam sobie je, wiecie, w pasie dopasować, no ale ogólnie y, są dosyć luźne na mnie, także y, zastanawiam się w sumie nad nimi. Już Wam mówię, co jest super. Przepięknie wyglądają z tyłu, fajnie się układają. Zobaczcie, jak ładnie leżą. One tak mega ładnie tu się dopasowują delikatnie i później już ta lejąca nogawka pięknie wygląda. Tak samo bluzka. Bluzka też jest dosyć luźna, można sobie ją właśnie fajnie do spodni z wysokim stanem dobrać. No i ten dekolt fala, no ja jestem zakochana, uwielbiam takie rzeczy. One po prostu, wiecie, robią robotę, nie? I tutaj cała uwaga właśnie skupia się na górze, bo jest piękna. I tą bluzkę myślę też można, nie musi być koniecznie w zestawie z tymi spodniami, tylko można sobie ją właśnie ubierać też do innych spodni z wyższym stanem. Także no mega mi się ten zestaw podoba. Zastanawiam się tylko, co zrobić z tymi spodniami. Na dobrą sprawę, jak sobie je dopasowałam paskiem, to są ok. No ale jak nie mam paska, no to jest, są strasznie luźne tutaj i odstają, więc nie wiem. E, natomiast same w sobie jako krój i mm, fason bardzo, bardzo mi się podobają. W ogóle podoba mi się mega ten zestaw.
Faktycznie kolory są praktycznie identyczne, chociaż to nie był zestaw, więc też yy, to jest duży plus. Założyłam do tego te klapki z Reserved, o których Wam mówiłam. I patrzcie, jakie one są piękne. Właśnie pasują idealnie zarówno do spodni eleganckich, jak i właśnie do jeansów. I są takie wygodne, no przecież można by w nich przechodzić normalnie cały dzień. Dobra, lecimy teraz z sukienką różową. Nie mogłam się już doczekać, aż zmierzę tą sukienkę. A teraz na dobrą sprawę sama nie wiem, co o niej sądzić, bo bardzo podobają mi się te frędzelki tutaj e, na dole i fajnie też wyglądają właśnie w ruchu. Jest ładnie dopasowana, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Natomiast ten materiał jest jakiś taki trochę świecący i wydaje się taki lekko plastikowy, chociaż on jest bardzo elastyczny i myślę, że też przez to, żeby się dobrze dopasowywał, taki jest. Mm. Sama nie wiem, co o niej sądzić, powiem Wam. Jest wygodna, jest mięciutka. E, najbardziej podobają mi się w niej właśnie te frędzle, bo one są takie trochę boho i jest coś w niej takiego ciekawego. No i oczywiście kolor mi się też mega podoba, ale jakoś tak tutaj nie jestem przekonana do końca. No i e, wydaje mi się w ogóle, że ona jest taka delikatnie prześwitująca mimo wszystko, że ten materiał jest taki turbo cienki, więc e, w sumie sama nie wiem, co o niej sądzić. Dajcie znać w komentarzu, no te frędzle są piękne. Więc y, będę miała dylemat, czy ją zostawiać, czy nie. Zobaczymy jeszcze tą drugą teraz i wtedy zdecyduję. I ta druga sukienka, słuchajcie, prezentuje się w ten sposób. I ta druga jakoś tak bardziej od razu e, mi siadła, że tak powiem, bo czuję się w niej trochę lepiej, nie jest na, taka prześwitująca. Ten materiał jest jakby taki troszkę grubszy, więc jakiś taki daje mi komfort. Ona sama w sobie też jest taka maxi, na końcu mamy takie delikatne frędzelki. Jest bardzo elastyczna i pięknie się dopasowuje, zobaczcie. I ten materiał jest całkiem przyjemny. On jest taki trochę grubszy, natomiast jest całkiem przyjemny. Także myślę, że ta propozycja na lato jest lepsza niż ta różowa i w tym momencie e, skłaniam się właśnie w stronę tej. I też e, nie podkreśla, tak wiecie, tamta tak przebijała aż nie, nie fajnie, tak mi się wydaje. Natomiast ta ma na tyle gruby materiał, że, że tutaj nic nie prześwituje. I bardzo podobają mi się też te przejścia, takie poziome i pionowe. Fajnie to wygląda i tak bardzo letnio. Ciekawa jestem, co sądzicie o tej, ale mi się ona mega podoba. Myślę, że fajnie też będzie się prezentować po prostu z, z płaskimi klapkami, nie? Chociaż z tymi moimi ulubionymi obecnie <laughs> na obcasie. Mm, fajnie wygląda, no bo wiadomo, obcas zawsze troszkę podnosi sylwetkę. Także ta sukienka jak najbardziej jestem na tak. I słuchajcie, tak się prezentuje ta narzutka koronkowa na stroju kąpielowym. Tak jak mówiłam, no ona jest przepiękna właśnie na, na wakacje, na strój kąpielowy, albo nawet narzucić sobie ją na jakieś body.
Mm, jest mocno prześwitująca, dlatego wiadomo, nie jest na wyjście jakieś do miasta codzienne może. Natomiast właśnie na wakacje wydaje mi się, że jest też fajną opcją na plażę, żeby sobie zarzucić na strój kąpielowy. Jeśli chodzi o ten strój kąpielowy, mm, bardzo fajna jest ta góra, ona jest tutaj wiązana, można sobie ją dowolnie związać. Tutaj dodatkowo mamy te złote dodatki, zarówno przy majtkach, jak i przy, e, przy górze stroju, więc dodają e, takiego fajnego biżuteryjnego e, efektu. Mm, plus co, majtki są też wiązane, więc o tyle dobrze, że można sobie je dopasować do siebie, nie? E, także ja nie miałam problemu, żeby sobie je tutaj jakoś dopasować, ten rozmiar jest dobry. Strój ogólnie jest spoko, to jest czarny kolor, taki powiedziałabym basicowy, no najpiękniejsze jest tu tutaj to wiązanie i fajnie, że są jakieś takie delikatne złote elementy tutaj dodane. Także obie te rzeczy oceniam na plus. Uważam, że zarówno strój, jak i ta narzutka to są bardzo dobre, e, to był bardzo dobry wybór i na pewno sobie to zostawię. E, Szczególnie, że właśnie, słuchajcie, też cena była mega fajna zarówno tego i tego, dlatego, dlatego uważam, że to jest udany zakup. To by było na tyle. Zmierzyłam wszystko, wszystkie rzeczy, które wyciągnęliśmy z paczki. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te rzeczy z Mango, to zdecydowanie zostawię sobie tą taką sukienkę bardziej boho w stonowanym kolorze, kolorze beżowo-szarą. Natomiast tą różową zwrócę, pomimo tego, że ma przepiękne frędzle na dole, to jednak nie czuję się w niej jakoś tak zbyt dobrze. Zastanawiam się jeszcze nad tymi spodniami limonkowymi, bo one są trochę za duże. Zobaczę na stronie, czy czasem nie ma jeszcze mniejszego rozmiaru, żebym sobie wymieniła. Natomiast bluzkę na pewno zostawię, bo jest piękna i uważam, że do jakiejś eleganckiej stylówki pod marynarkę będzie super wyglądać. No ale zdecydowanie e, hitem tych zakupów są torebka i pasek, z których jestem naprawdę zadowolona. Cieszę się, że odłożyłam sobie jakieś tam pieniądze, żeby właśnie postawić sobie postawić na jakiś zakup takiej, powiedzmy, trochę droższej rzeczy, bo uważam, że ona będzie mi służyć przez długi czas, będzie super pasować zarówno do stylówek latem i jesienią. Mega mi się podoba, wiem, że to nie jest taka klasyka, ale, ale no bardzo mi się podoba, dlatego myślę, że, że długo będę z niej korzystać i też myślę, że jest taka bardzo poręczna, nie? Więc ona może być zarówno torebką taką, wiecie, na imprezę, ale może być też na co dzień, bo tutaj naprawdę dużo się zmieści. Jeszcze dodam tylko, że ona jest naprawdę plastyczna, mega mięciutka, w środku ma kieszonkę, tutaj też mamy ten dodatkowy pasek, który Wam wcześniej pokazywałam. Także no to naprawdę jestem mega szczęśliwa z tego powodu.
I ten paseczek, który też już widzieliście przy tej zielonej stylówce, jak sobie go założyłam, on jest bardzo klasyczny, to jest taka, wiecie, no powiedziałabym zdecydowanie taki klasyk właśnie, nie jest może jakiś bardzo spektakularny, ale no mi się mega podoba. Ja uważam, że jest piękny, jest klasyczny i pasuje właśnie do wszystkiego, zarówno będzie pięknie wyglądał, jak się go w talii em, właśnie zapnie do marynarki, czy, czy do spodni z wyższym stanem, czy w ogóle do spodni. To jest taka klasyka, która będzie do wszystkiego pasować, także z tych dwóch rzeczy jestem mega zadowolona i cieszę się, że sobie taki prezent sprawiłam. Yy, I co nam jeszcze zostało? Aha, został strój, ale to tak jak już Wam mówiłam przy mierzeniu, strój jest super, jest też taki bardzo klasyczny, ale to wiązanie dodaje mu naprawdę uroku. No i tą e, oczywiście narzutkę z Reserved też sobie zostawię, bo czegoś takiego mi właśnie brakowało i na każdych wakacjach zastanawiałam się, że coś takiego by mi się przydało, bo zawsze ubierałam jakąś koszulę właśnie, a teraz będę mieć mega ładną, koronkową i taką idealną do zdjęć też narzutkę. Także uważam te zakupy za mega udane. Dajcie znać, co Wy sądzicie e, o tych wszystkich rzeczach, które zmierzyłam. Chętnie poczytam Wasze komentarze i e, chętnie tam też e, z Wami e, podyskutuję. Także jeżeli macie ochotę, to komentujcie, dawajcie znać, co sądzicie. I co, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!